No to zaczynamy kolejny odcinek. <laughs> Kolejny karton, kolejna rzecz na testy wlatuje. <laughs> Kartonik, jak widzicie, jest trochę malutki, a jak jest malutki, <laughs> ale jest coś tutaj wspólnego z rowerami, z elektrycznymi hulajnogami, bo jest to elektryczna hulajnoga dla dzieci w przedziale wiekowym od 8 do 14 lat. Oczywiście ja tego testować nie będę, tylko kto? Tylko kto?
Louis!
<laughs> Louis będzie testował, a ja dzisiaj będę się zabierał za nagrywanie. Posłuchamy, co ma do powiedzenia mój syn na temat tego elektrycznego skutera dla dzieci. Oczywiście trzeba go najpierw rozpakować, także bierzemy się za rozpakowywanie. Ale oczywiście przed tym wszystkim trzeba się z Wami przywitać, także witamy Was ponownie na kanale ARTUR GT w kolejnym odcinku. Kolejny odcinek testowy, jak już widzieliście. Wlatuje kolejna rzecz na testy do recenzji, ale jak już mówiłem na wstępie, dzisiaj ten oto młody młodzieniec będzie testował tą hulajnogę. Zobaczymy, co to jest za cudo od firmy RCB, model R15, także bierzemy się za rozpakowywanie. Ubezpieczona jest, powiem Wam, elegancko. Jak generalnie wszystko, co przychodzi, co jest zamawiane. Ty już się nie możesz doczekać, co?
Tak.
Ty już jesteś normalnie aż nerwowy. No dobra, to wyciągamy to cudo tutaj. <laughs> To żeśmy z tego kartona wyciągnęli. Powiem Wam, tu nie ma żadnej zabawy, tylko tyle, co kierownicę trzeba zamontować. W zestawie mamy książeczkę instruktażową, oczywiście instrukcję montażu, jak i instrukcję obsługi. Do tego mamy ładowarkę do baterii. No dobra, aha, tu jeszcze, aha, to jest do montażu.
I to tutaj.
To potrzebujemy oczywiście do montażu kierownicy. No dobra, budujemy, szybka akcja i zabieramy się za co? Za testy.
Najechać. Testy jechać.
Cała filozofia budowy tej hulajnogi. Dokręcamy tylko oczywiście tą kierownicę mocno. Potem łączymy te kabelki. No dobra, mamy tutaj skręconą kierownicę. Trzeba było tylko tutaj tą śrubę dokręcić. Tą śrubę tutaj dokręcić. Teraz tylko musimy połączyć te dwa kabelki razem do siebie. Raz i dwa. I to jest cała filozofia budowy tej elektrycznej hulajnogi. Także szybka akcja, jednym słowem. No dobra, zostało zmontowane. Teraz pokażemy Wam tą regulację tutaj tej kierownicy. Dobra, Louis, skakuj na hulajnogę.
Hopa.
Tu mamy przycisk, no i do góry. Mamy trzy poziomy regulacji. No, jeszcze troszkę, no.
Tak. Nie trochę na dół? Jo, tak.
No ale musisz tutaj przytrzymać tym, czekać, żeby to wyskoczyło. No weź jeszcze troszkę wyżej.
No ale dawaj, dawaj. O. I w tej chwili hulajnoga jest maksymalnie.
To jest duże.
Myślę, że dla Ciebie to będzie optymalna wysokość tej hulajnogi.
To jest na duże.
Jest na maksa. Tutaj musimy trochę jeszcze sobie podkręcić oczywiście. I zamykamy ją. I to jest cała filozofia budowy tej hulajnogi. A teraz co? Jedziemy trochę z nią, co?
Aha.
Zobaczymy, jak ona będzie funkcjonować, jak ona się sprawi troszkę w terenie.
Dawaj.
Ty chyba o czymś zapomniałeś, co?
Kask.
No. Także pamiętaj, kask na głowę, bo to już teraz nie jest zabawa.
Mhm.
Oczywiście tą hulajnogą nie za bardzo wiele możesz tutaj w Niemczech jeździć. Jedyne miejsce to jest za naszym domem, gdzie jest ulica prywatna i tam zrobimy te testy. No dobra, startujemy. No. No to co, Luisku, zaczynamy, nie? Ten test. Jedyne miejsce, <laughs> gdzie możemy przetestować tą hulajnogę w Niemczech, bo w Niemczech hulajnogi elektryczne dla dzieci do 14 roku życia elektryczne są niedozwolone. Jedynym miejscem, gdzie mogą użytkować takie hulajnogi dzieci, to jest oto właśnie ta <laughs> ulica, bo jest to prywatna ulica, zamknięta, bez żadnych samochodów, bez niczego. Także Luis, niestety, poszaleć nie poszalejesz tą hulajnogą, no ale trochę nią pojeździmy. Teraz trochę o samej hulajnodze, o silniku, który ona posiada. Powiem Wam, jak na taką hulajnogę posiada w tylnym kole zmontowana, jak widzicie, silnik o mocy 250 watów. <laughs> Powiem Wam, no troszkę tak dużo moim zdaniem jak dla dziecka, no ale powiedzmy, firma RCB szaleje. Kolejną rzeczą tutaj ciekawą moim zdaniem jest pojemność baterii. Pojemność baterii 6 Ah, bateria litowo-jonowa, gdzie producent podaje, że na tej baterii ma zasięg maksymalny na tej całej baterii to jest od 12 do 16 km, no ale już patrząc, oczywiście wszystko jest zależne od obciążenia osoby, która użytkuje tą elektryczną hulajnogę dla dzieci, a obciążenie maksymalne jest 80 kg. No dobra, synek, wsiadasz i jedziesz. Zobaczymy. Zrobimy taki pierwszy test, powiesz, zrobisz taką małą rundkę, wrócisz z powrotem, powiesz, jak tą hulajnogą się jedzie. No dobra, to startuj.
I co? Jak hulajnoga?
Koło.
Pewnie mogła trochę szybciej jechać, znając siebie, no ale już nie szalej. Dzieciaku, co jest fajne w tej hulajnodze elektrycznej, to hamulce są elektroniczne hamulce i dodatkowo mamy jeszcze tutaj hamulec, możemy sobie nogą przyhamować także. Co mi się tutaj podoba, co tak się chyba najbardziej rzuca w tej hulajnodze w oczy, to są te rączki, naprawdę fajne. RCB klasowe, także tu jest plus, mega plus dla producenta. No dobra, zrobimy jakiś test chyba prędkości, co?
Ja.
Producent podaje na swojej stronie, że tą hulajnogą maksymalnie można do 20 km na godzinę, ale coś mi się w to za bardzo wierzyć nie chce. A ja mam ze sobą zabrane swoją hulajnogę, pojedziemy równo i zobaczymy, czy ona będzie w stanie się rozpędzić do 20 km na godzinę, ale powiem wam jedno. Nie chciałbym, żeby ta hulajnoga, oczywiście z moim dzieckiem, która będzie prowadziła tą hulajnogę, żeby to się rozpędziło do 20 km na godzinę, bo to jest naprawdę bardzo duże ryzyko upadku, dlatego pamiętajcie zawsze i wszędzie, żeby dzieci miały kask na głowie. No zobaczymy, słuchajcie. Ta hulajnoga chyba na pewno jedzie 20 na godzinę. A ja mam w tej chwili 20 na godzinę. No jesteśmy po takich testach prędkościowych, powiem wam. Ona nie ma wyświetlacza, ciężko tu określić, ale powiem wam jedno. Ona jedzie 20 km na godzinę, maksymalna prędkość tej hulajnogi. Moim zdaniem to jest trochę przegięcie jak dla dziecka przy takich malutkich, malutkich sześciocalowych <laughs> kółeczkach. Jak dla mnie duże ryzyko. Generalnie hulajnoga jest ładnie zbudowana, nie ma tutaj oczywiście żadnych tutaj jakichś rarytasów wielkich. Tutaj mamy, obróć trochę Luis, tak? No tutaj mamy port do ładowania baterii od 4 do 5 godzin. Od rozładowania kompletnie baterii jest maksymalny czas ładowania, także taki dosyć, dosyć długi moim zdaniem. Tutaj mamy oczywiście poziom naładowania baterii, to też taka fajna zabawa. Przy wieczornych jakichś jazdach, przy ciemności to fajnie te lampki widać. No i tu mamy wyłącznik włączania i wyłączania. Możemy włączyć, wyłączyć tutaj. Także to jest też moim zdaniem taka fajna sprawa, fajna bajera. No dobra, Luis. I co? Widzę, że tobie się fajnie tą hulajnogą jeździ.
Fajnie? Tak.
Tylko mówię, problem jest jeden, że tą hulajnogą <laughs> możesz tylko tutaj po tej ulicy jeździć, tam i z powrotem. Ale myślę, że to ci wystarczy. I powiedz mi co, podoba się hulajnoga? Fajna?
Jo.
Fajna? Idzie, nie?
Jo.
Cena tej hulajnogi Waha się od 800 do 900 zł. W opisie filmu zostawiam Wam linki do producenta. Jakby ktoś miał ochotę zrobić dziecku prezent, oczywiście pamiętajcie, obowiązkowo kask na głowie, taki prezent dla dziecka. Zapraszam do zakupu. I to by było na tyle, także opinia wydana, hulajnoga dosyć fajna, to mówię, ta prędkość trochę mnie przeraża, te 20 km na godzinę przy tych małych kołach. No ale tak niestety te hulajnogi chińskie wyglądają w tej chwili. Co jest też fajne w tej hulajnodze, przy wyczerpaniu hulajnoga waży około 7 kg, niecałe 7 kg, także naprawdę jest leciutka. Fajna sprawa jest to, że jak się baterię rozładuje, można śmiało sobie tą hulajnogę pchać, nie? Luis, tak? No i sobie można, nie trzeba w ogóle używać manetki gazu. I to by było na tyle. Kolejne testy, kolejna rzecz na testy przeprowadzona, recenzję znacie. Luis mówi, że fajna, <laughs> jak Luis mówi, że fajna, to fajna. I to by było na tyle. A jak Wam się odcineczek podobał, to wiecie, co macie zrobić. Łapeczkę do góry. Nowi widzowie, macie ochotę zostać na dłużej na kanale, zapraszam do subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej.